Siema, z tej strony Gandalf, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku chciałbym zacząć nową serię zrobienia Discorda dla widza i będę losował tych widzów z całej tej serii, czyli trzeba, żeby brać udział w tym konkursie, to trzeba napisać w komentarzu biorę udział, ja będę wszystko na koniec serii, jak wszystko zrobię, cały serwer Discord, to będę losował i wylosuję widza, któremu podaruję ten serwer, ale jeszcze na wstępie tego odcinka pamiętaj o zostawieniu łapeczki do góry i subika z dzwonem, aby nie przegapiło się żaden kolejny odcinek. No i co jeszcze, wbijajcie na mojego Discorda, link macie w opisie. I no i co, ja już nie przedłużam, zapraszam do oglądania. Dobrze, no to zaczynamy. To dodaj serwer, klikamy stwórz swój własny, dla mnie i znajomych, nazywamy serwer dla widza, stwórz, no i mamy, i na początku zaczynamy kanał tekstowy, klikamy prawy tutaj, stwórz kategorię, no i wchodzimy sobie na stronkę, link w opisie i wybieramy sobie fajne przedziałki, gdzie ja tu je miałem. Na przykład taka kropka plus raz, dwa, trzy, nie, raz, dwa, niech będzie. Kropka, nie, bez tej kropki, ta kropka jest duża. O, takie coś. Tylko że tu musi być ta kropka. O, takie coś, robimy sobie kopiuj. I teraz wchodzimy tu. I kategoria, tak, i robimy na początku start i Ctrl V i stwórz kategorię. No i mamy pierwszą kategorię, tu dodajemy kanał tekstowy i znów sobie wchodzimy. Czekać, co to jest? Blablabla. O. I znów wchodzimy. I teraz sobie wezmę takie coś. Tylko trzeba usunąć to. Pyk, kopiuj. Tu i teraz wchodzimy i klikamy na klawiaturze Windows kropka. I tu sobie wchodzimy. Na początku musi być kanał weryfikacja, to było tu chyba. O, ptaszek, Ctrl V, robimy to i weryfikacja. I mamy weryfikację. Później robimy jeszcze czyli robimy Windows kropka, buźka i na przykład takie Ctrl V i witamy. Utworzenie kanału, przesuwamy sobie do góry i mamy weryfikację i witamy. Albo to w sumie może być tak. O, i teraz robimy kolejne, czyli robimy stwórz kategorię. Znów bierzemy i wchodzimy sobie w to, czyli kropka, raz, dwa, kropka, Kopiuj. Że ja to dobrze zrobiłem? Nie, właśnie, to było inne. Czekajcie, edytuj kategorii, skopiuję sobie stąd. Ctrl C. Pyk. Stwórz kategorię, Ctrl V. I tutaj niech będzie o kurde, ogólne. Pff, ja nie umiem pisać. Tak, i Ctrl V. Stwórz. Dodajemy sobie kanał. Czyli znów robimy pyk. Stąd musimy sobie skopiować to. Pyk. I tworzenie kanał Windows. Kropka. I robimy sobie stąd. Znajdujemy sobie na przykład tak. Ctrl V, czat, utworzenie kanału. Dobrze, i robimy sobie czat, później robimy Windows. Kropka. Szukamy, szukamy coś, co może pasować do komend. Nie, może jakiś młotek albo coś. A nie wiem, kurde, ten ołóweczek taki, no to też, to też. Czekajcie, coś trzeba znaleźć. O, na przykład, co jest? O, tu. Mamy pyk, Ctrl V i robimy komendy. Utworzenie kanału i robimy jeszcze sobie propozycję, czyli Windows. Kropka. Tu szukamy sobie coś do propozycji. Coś, co się będzie kojarzyło. Nie wiem, takie coś może Ctrl V i propozycje. Pik. Teraz dodajemy sobie kolejną kategorię, stwórz kategorię. Wchodzimy tu, kopiuj, pyk i serwer, Ctrl V, stwórz kategorię. No i dodajemy sobie tu. A to możemy tu. O, i teraz serwer, dodaj kanał tekstowy. I teraz musimy sobie znów skopiować stąd. Czyli Ctrl C, pyk, tu Windows kropka. I teraz ogłoszenia, czyli gdzie to jest, gdzie to jest? Do ogłoszeń.
Ej no. Taki czerwony magnofon migle. I to kurczę, ślepy jestem. O, tu jest. Ctrl V, ogłoszenia. Ogłoszenia, później kolejny dodaj. Windows. Kropka, pyk. Regulamin. Możemy dodać jeszcze Windows. Kropka i self role, czyli tutaj robimy nie wiem, jak się pisze, o, plus, no takie coś, to usuwamy, pyk i teraz Ctrl V i self role. Później dodajemy jeszcze pyk Windows. Kropka i możemy dodać to tutaj, o kurczę, co ja robię? Dajemy Windows. Kropka i tutaj na końcu powinno być level, do leveli jakaś emoteczka. Na niebieskim tle tak coś. Ctrl V, levele. Dodajemy, no a jeszcze jedną informację. Windows. Kropka, no, co jest? Pyk, Windows. Kropka, emotka. Tak, Ctrl V, informacje. Otworzenie kanału. O, i mamy tutaj, to w ogóle możemy sobie pousuwać. Usuwamy. Dobra, i teraz robimy prawy, stwórz kategorię. Kopiujemy sobie Ctrl V i robimy kanały for fun. Pyk, mamy for fun. No i tworzymy, tylko najpierw musimy sobie wziąć stąd. Ojoj, co jest? Pyk, Ctrl C. Robimy sobie i tworzymy for fun. Mogą być memy, tylko że jakaś emotka do memów mrozi. Ctrl V, memy.
Tworzymy jeszcze Windows. Kropka. Tu taki 1, 2, 3. Tu. Bo najpierw ABC, Ctrl V i ostatnia litera. Ostatnia litera, utwórz, pyk, Windows. Kropka i tu liczenie gdzieś powinno być. O, tu jest. O. Ctrl V, liczenie. I dodajemy jeszcze pyk, Windows. Kropka. Teraz nie wiem, gdzie to jest. Nie ma tego. Gdzie jest planeta Ziemia? Powinna być, tylko nie wiem gdzie. O! No i robimy Ctrl V i państwa. Tworzenie kanału, no i mamy wszystkie, tutaj sobie tak możemy zrobić, mamy wszystkie for fun i teraz robimy kanały głosowe. Czyli tak, kopiuj, pyk, Ctrl V i robimy voice i Ctrl V, stwórz kategorię. Tworzymy sobie kanał Windows. Kropka i tutaj na tym mamy tu taki znak. Tu. Nie ma tego. O, tu powinien być. O. Taki. To nie to. O, bo trzeba skupić. Oj, oj, oj. Tak, tak, Ctrl C. Tworzenie kanału, kanał głosowy, Windows. Kropka. Tu. Pyk. Ctrl V. Unlimited. Unlimit. Pyk. Jeszcze trzeba zrobić kanał dla awków.
Awk. I to wszystko. I teraz zrobimy stwórz kategorię. Tak. I tworzymy kategorię Max 2. Stwórz. I kopiujemy sobie stąd. Pyk. Max 2. Windows kropka. I robimy sobie to jest tu i pyk. Max, albo to będzie kanał ten, Ctrl V, Max 2, utworzenie kanału. Teraz sobie robimy jeszcze gdzie tu jest sklonuj kanał, o, sklonuj kanał i robimy jeszcze sobie stwórz kategorię, pyk, kopiuj, Ctrl V, Max 4, Ctrl V, stwórz kategorię i kopiujemy sobie stąd, albo w sumie możemy sklonować te kanały, albo nie, bo to się nie uda. Pyk, kanał głosowy, Windows kropka. Gdzie tu jest to? O, pyk, Ctrl V, Max 4, tworzenie kanału, no i sklonuj kanał. Sklonuj. No i to jest na tyle z dzisiejszego odcinka. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subika z dzwonem i wbijajcie na mój serwer Discord. No i jeszcze w kolejnym odcinku będziemy robić wszystkie te kanały i role stworzymy, role widz i zrobimy wszystkie kanały, żeby miały swoje uprawnienia. No i co? Trzymajcie się, cześć!